Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z makijażowym. Dzisiaj pokażę Wam tutorial na makijaż w stylu Euphorii. Makijaż będzie w kolorach różu. Róż kojarzy mi się z Juice i właśnie dzisiaj mam ochotę na taki różowy makijaż. Mm, Chciałabym, aby ten makijaż był szybki, łatwy, prosty, e, bo takie makijaże też kojarzą mi się właśnie z Euforią. Nie są one jakieś E, mega skomplikowane do, do odtworzenia. Ja natomiast nie będę się żadnym makijażem inspirowała, nawet nie mam szczególnego planu, po prostu to będzie makijaż na spontanie. Jak wyjdzie, zobaczymy. Wcześniej nic nie próbowałam. Ja także jestem od razu po chorobie, co nawet w głosie moim słychać i chyba w wyglądzie, że jestem bardzo przemęczona, ale już nie mogłam się doczekać, więc ogarnęłam się i stwierdziłam, że działamy. Czas coś stworzyć. Zaczynamy od nałożenia korektora na całą powiekę, tutaj aż do brwi. Przyklepujemy i utrwalamy pudrem. Robię to naprawdę delikatnie, dlatego że dopiero od niedawna zaczęłam malować się w soczewkach. E, tak, zawsze się bałam malować się właśnie w soczewkach i dalej odczuwam troszeczkę taki dyskomfort, boję się, że coś sobie zrobię, więc e, wolę malować się <laughs> wolniej, delikatniej. Teraz biorę sobie puchaty pędzelek i będę nakładała mm, ten cień tutaj w załamanie i ciut wyżej będę tak blendowała e, ku brwi właśnie ten taki jakby fioletowy z paletki e, New Nude Huda Beauty. Rozcierała, a nie blendowała. <laughs> Okej.
Jak mówiłam już w poprzednim moim filmiku w grudniu z makijażem świątecznym, zawsze wyjeżdżam jak najdalej się da. To powoduje, że oko jest wyciągnięte, wydłużone i nie jest takie właśnie malutkie, zamknięte, a ja mam oczy w ogóle malutkie, <laughs> więc no tym bardziej to jest fajny trik dla mnie. I właśnie jadę sobie prawo, lewo, tutaj w załamaniu i resztką y, cienia, jaki mam na pędzelku, po prostu rozmazuję tutaj ku górze. No i powtarzam tą czynność yy, aż do uzyskania efektu, który mnie zadowoli. Teraz biorę taką małą, zbitą kuleczkę, e, nakładam z paletki tej z Wibo e, kolor Amaranthus, to jest taki mega różowy, i nakładam go tutaj w zewnętrznym kąciku po skosie. Tak to wygląda i tym puchatym pędzelkiem, którego przed chwilą używałam, o, jest, e, rozblendowuję, żeby to nie była taka wielka plama. Teraz nie wygląda to zachęcająco, ale uwierzcie mi, że będzie naprawdę ładnie. Wyczyściłam sobie ten puchaty pędzelek, którym robiłam w załamaniu i dokładnie tym samym kolorem, który nakładałam w załamanie, jakby nakładam tutaj na górę, żeby troszeczkę połączyć kolory, rozetrzeć to, żeby nie było jakiejś takiej mocnej krechy, bo i tak widzę tutaj, że jest nierówno, także tym jasnym kolorem próbuję tutaj fajnie to wszystko połączyć i wyrównać.
Na razie jest ok. Ja osobiście dodałabym jednak więcej tych cieni, żeby był mocniejszy pigment, ale mam wrażenie, że właśnie Jules um, używa takich delikatnych cieni, więc już tak po prostu zostawię. Biorę sobie teraz taki jasny, kremowy cień z paletki z Hudy i właśnie w tym miejscu wklepuję go dokładnie tak, jak wklepywałam puder. Nie rozcieram, po prostu wklepuję. Tutaj w, na ruchomej powiece dojeżdżam do załamania. Tutaj lekko najeżdżam na ten ciemniejszy róż. I to samo robię właśnie mm, na drugiej powiece. Takim pędzelkiem płaskim nakładam sobie odrobinę primeru na dłoń. Nakładam sobie właśnie na pędzelek. I tutaj, gdzie malowałam się tym jasnym cieniem, czyli do ruchomej, do załamania powieki, tak do połowy, myślę, ruchomej powieki nakładam sobie ten primer i rozsmarowuję go. I póki primer mi nie zasechł, nakładam sobie brokat również właśnie z tej paletki. Tylko nie wiem teraz, czy ciemny, czy jasny. Hmm, nałożę sobie ten jaśniejszy. Za chwilkę Wam pokażę. Nakładam go palcem. Mam problem właśnie z długimi <laughs> paznokciami. Nienawidzę mieć długich paznokci, jak się maluję, bo ciężko mi jest wejść tutaj właśnie w wewnętrzny kącik. I no właśnie, i robi się coś takiego. Okej. Mocny ten brokat. Nawet nie wiem, czy... <laughs> Czy cekinki teraz będą potrzebne, taki mocny, coś będzie trzeba z nim zrobić. No i tak to surowo wygląda i teraz robimy to samo z drugim okiem. Na razie niezbyt ładnie. Nie sądziłam, że ten brokat jest taki mocny, więc teraz biorę sobie znowu tą malutką kuleczkę. Znowu biorę sobie ten taki mega mocny róż i nakładam go w tym miejscu, rozcieram, żeby jakoś to z sobą połączyć. Teraz wyczyszczę sobie tutaj wewnętrzny kącik i policzki i zabierzemy się za kreskę. I trzeba będzie zrobić porządek z tym, ale spokojnie to będzie bardzo ładnie wyglądało. E, już wygląda całkiem ładnie, no tak mega prosto. Ja bym coś jeszcze tutaj dowaliła, no ale miał być prosty makijaż. No w lustrze bardzo fajnie to wszystko wygląda, tutaj w kamerze chyba niezbyt, ale jak przejdziemy tam do tyłu i pokażę Wam już finalnie, to zobaczycie, że naprawdę wygląda to lepiej. Stresująca część, yy, musimy wyczyścić to i lecimy tak, jak idą nam kreski, czyli w sumie pod skosem. Musimy tutaj tak po prostu, możecie sobie naciągnąć skórę i tak pojechać. I to jest bardzo stresujące, ale, ale efektowne. Zostało jeszcze tutaj, obok kresek, do tego używam pałeczki. No i tak to wygląda. I teraz po prostu jeszcze zrobić dolną powiekę i można mm, skończyć całą twarz, ale powieka górna na razie wygląda w ten sposób. No, mi się podoba. Taki, no taki zwyczajny, prosty makijaż. Jak już nałożyłam korektor i puder, to biorę ten właśnie fioletowy cień, którym tutaj blendowałam na górze i nakładam go na dolną powiekę, tutaj w wewnętrznym kąciku.
Dojeżdżam do miejsca, w którym mniej więcej zaczyna mi się tęczówka. Nakładam tyle, aż uzyskam taki efekt, który mi się podoba. Teraz biorę ten mocny róż i tak samo tutaj maluję, ale nie dojeżdżam do końca. Na samym końcu przy kresce dam czarny cień. Tak to wygląda. Z tej paletki z Revolution Pro Glam Mood Night Out e, biorę sobie właśnie czarny cień i nakładam tutaj w, w zewnętrznym kąciku przy czarnej kresce. Dla utrwalenia nakładam jeszcze tutaj czarną kreskę, y, kredkę, żeby mm, nasza, moja kreska połączyła mi się z tym czarnym cieniem. Oko mam już gotowe, teraz skończę cały makijaż, przykleję rzęsy, zrobię e, brwi i nałożę podkład. No i e, zaraz tutaj się Wam pokażę. Gotowe, mój makijaż. Tak się prezentuje z bliska. E, powiem Wam, że troszkę źle mi się tutaj malowało i jak poszłam do lustra, to widziałam błędy, nie będę tutaj mówić jakie. Um, no ale tak się prezentuje cały makijaż. I teraz w sumie lecę y, porobić jakieś foty i nagrać TikToki. A Wam dziękuję za oglądanie. Możecie napisać w komentarzu, jak Wam się podobał e, dzisiejszy filmik, jak Wam się podobał mój makijaż. No. Dziękuję, do zobaczenia, pa pa!